Jeżeli jesteście ludźmi o słabych sercach, cierpicie na nadciśnienie, macie cukrzycę, szybko się denerwujecie albo macie niedotlenienie, jesteście po sześćdziesiątym roku życia, to tego nie oglądajcie. Dzisiaj miałem w zamiarze kłaść gumolit, wykładzinę P C V tutaj na, na podłogę. Jest to już tak względnie y, oczyszczone, ale jest ładna pogoda, super słońce, a najbliższe dwa dni mają być deszczowe, więc odpuszczę sobie to na pochmurne dni. Y, a dzisiaj jeszcze będę czyścił kolejne, kolejne belki na konstrukcję. Y, to już jest finał górnego łóżka. Przymocowane jest na wkręty. Pierwotnie myślałem, że będę dawał po jednym wkręcie na deskę, natomiast troszkę to się tak ruszało. Miało tendencję do kolebotania, więc po dwa wkręty idą na dechę. Już jest stabilne. Każda z tych łat jest przymocowana jeszcze do tej blachy, więc przy nacisku, przy wchodzeniu z tej strony nic się nie podnosi z tyłu. Niestety, zgodnie z prognozą pogody dzisiaj pada, więc dobrze, że wczoraj poczyściłem sobie te mm, łaty. A dzisiaj zabieram się za podłogę, chociaż już jest dość późno. Ale zanim przyjdzie tu podłoga, to chcę sobie zabezpieczyć te miejsca, gdzie będzie wykładzina, a w których są te wnęki od szyn. Ja ich nie będę wykorzystywał za bardzo i podejrzewam, że przy wchodzeniu ta wykładzina tu będzie pracować, szczególnie w tych miejscach najczęściej uczęszczanych. Więc yy, tak sobie ubzdurałem, że uzupełnię je takimi listewkami, centymetr szerokie, centymetr wysokie. Dzięki temu, no, myślę, że będzie mniej narażona na jakieś takie yy, odciski działania. No i teraz właśnie jedną taką listewkę sobie uciąłem.
I przymierzam. Myślę, że to może być. Może być ona troszkę nawet jeszcze węższa. Patrzcie, ciągle pada. A tu wam chciałem pokazać, czy jest sens zrobić to odwodnienie. Patrzcie, jak ładnie cały czas woda z rynienek sobie spływa. Co jakiś czas ja to muszę udrażniać. Cieniutkim drucikiem yy, przepycham, znaczy przepycham, no jak podejdzie jakiś tam paproszek, no to zatyka się. Ale to do tej pory od roku to musiałem z trzy razy robić. Ale przepięknie wszystko, wszystko się ciurcy. Ale tu mam już przygotowane te moje listewki podcięte, więc będę je po prostu przymierzał do rynienek. Taka podłoga tutaj wyląduje. Właściwie taki gumolit, linoleum, wykładzina P C V, to tak brzmi poważniej. Markietowa. Wykładzinę mam tutaj już rozłożoną z naddatkiem, z nadmiarem, specjalnie tak też ją jeszcze nie przecinałem na szerokość. Ale powiem wam, że ja już wiem, że ja tego nie lubię. Po prostu ja już wiem, że tego nie lubię. To jest jakaś, jakaś męka. Trudno, trzeba przez to jakoś przejść, także mam nadzieję, że jakoś uda mi się to tutaj wpasować, wszystko powycinać te otwory, bo nie, to nie moja bajka. Kolejny etap. Nastał kolejny dzień. Dzisiaj poprzestawiałem już te listewki, które sobie docinałem, żeby mi się tutaj nie zapadała wykładzina w tych otworach, jak się będzie chodzić. Mocuję je na taśmę taką klejącą papierową. Akurat to jest z Nortona. Dość fajna, mocna. Więc po prostu, żeby to nie miało jakichś luzów, pochytam w paru miejscach i przyjdzie już wykładzina.
Tak wygląda podłoga położona przeze mnie. Cieszę się, że mam już to za sobą. W ogóle to nie jest moja bajka, to nie jest yy, mój świat. Kładzenie wykładziny, tapet, docinanie, obcinanie. Nie wiem, nie znam się. Tak jak mówię, cieszę się, że mam to za sobą. Ostatni kawałek na tyle został przyciśnięty tą listwą, jest wpasowany w tą listwę. Ten kawałek główny też jest pod listwą przyciśnięty. Tu są moje e, wykończenia. To jest niepodklejone jeszcze. Nie wiem, czy to będę podklejał, bo też chcę mieć tam dostęp. A to będzie jakaś tam przestrzeń bagażowa, to będzie wszystko zabudowane. I, i to mi nie przeszkadza. Tu z tej strony też poniosło mnie troszkę artystycznie. Powstało kilka zębów. Bardzo się cieszę, że to będzie też część zabudowana, której nie będzie widać, więc tym się pocieszam. I cieszę się, że mam, przepraszam, bo komar, a komary mnie strasznie lubią. I cieszę się, że już będę mógł kontynuować moją pracę z drewnem. Zacząłem się troszkę bawić w stelaż drugiego łóżka, czyli tego na dole. I nie sądziłem, że będę robił to na konfirmaty, ale mam takowe i chciałem to robić na zwykłe wkręty. Natomiast no, te wkręty są za krótkie. Są za krótkie, za krótkie, nawet jakbym je tutaj wpuścił, no to materiału, który to trzyma, jest mało, więc na pewno bym musiał to wzmocnić takimi kątownikami. Jako że mam takie cudeńko, to właśnie jest to proces złożony, ale nie bardzo. Rozwiercam sobie najpierw dziurkę wiertłem piątką. Tutaj u nasady, gdzie wchodzi łeb, na pół centymetra, centymetr rozwiercam szóstką, a następnie to wszystko skręcam.
Jeden element już mam skręcony, więc działa. Dzięki temu nie muszę zastosowywać tutaj żadnych kątowników metalowych. Naprawdę jest to solidne. Tylko muszę uważać, żeby przez przypadek coś mi się tutaj nie rozwarstwiło. Ale koncepcja wydaje mi się być słuszna. Oczywiście nie jestem zaopatrzony w żadne specjalistyczne narzędzia. Jedyne co mam, to mam taki kątownik. Postaram się przy pomocy tego po prostu to poskręcać. Nie wiem, jak to będzie widać, ale tak, mam już przygotowane cztery takie elementy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, które będę musiał połączyć, czyli dół do góry. Ciekawe, czy się wyrobię. Coś na wzór takiego. Hop, hop. Tutaj na dole zrobiłem lekki, lekkie wycięcie na tą szynę, żeby ona nie przeszkadzała. I chcę sobie teraz oznaczyć miejsca na dole łączenia i na dole i na górze łączenia, żeby to też znowu skręcić i żeby powstała mi taka ramka łóżka. I analogicznie po drugiej stronie będę to montował. Na środku myślę, że przyjdzie jeszcze wspornik i zobaczę, jak to się będzie zachowywać i ewentualnie będę to jeszcze wzmacniał, jeżeli będzie taka potrzeba. O. Jeżeli chodzi o postęp tych moich prac, to wczoraj poskładałem tę konstrukcję. Dzisiaj przymocowałem tą y, tylnią część do szyny na śruby. I teraz sobie usztywniam przód i za chwilę, jak to zrobię, wejdzie poprzeczna decha Tutaj. Yy, jeszcze zobaczę, jak już przy, poprzykręcam deski na górze, czy jaka będzie stabilność tego, tej konstrukcji. Wydaje się być stabilne, ale w razie godziny W mam tutaj nadal, tu są pod tym szyny. Jak będzie potrzeba, odkręcę tą dechę, zrobię dziurę i też takim sposobem po prostu przyciągnę to do szyn, żeby to łóżko jeszcze było stabilniejsze. Ale szkoda mi trochę tego gumolitu tam dziurawić, więc zobaczę, jak to wyjdzie. Tu wiadomo, to się rusza, no bo od góry musi być usztywnione. Jak poskręcam, zobaczę, jak to będzie wyglądać.
Oriental fever, Oriental fever, Oriental fever.
Tym oto sposobem minęła godzina dwudziesta druga i właśnie skończyłem. Ciemno, wszędzie, głucho wszędzie. Ważne, że przed ciszą nocną ogarnąłem temat, a zależało mi na tym, żeby dzisiaj to domknąć. Tak za dnia wygląda to łóżko, które wczoraj do późnych godzin nocnych montowałem. Tu jest taki piękny wykrój, żeby w razie czego można było drzwi całkowicie skrzydła otworzyć. Jest w miarę stabilny. Myślę, że jeszcze jak przyjdzie tutaj boczna ściana, to to wszystko się usztywni. Ewentualnie mam w zapasie zrobienie poprzeczek. Tak, tak. W ostateczności tutaj, ale tu akurat myślę, że nie ma potrzeby, bo to dosyć dobrze trzyma. Górne łóżko, dolne łóżko. A teraz przechodzę na kolejny etap, którym będzie tada! Wymiarowanie szafek. A co tam jest w tle? A co my tam widzimy? Ja cię kręcę. Moi drodzy, ja nie sądziłem, że ten etap kiedyś go dożyję, że dotrwam. Zaraz. Zaraz. Światło się świeci niepotrzebnie.
A co my tu mamy? A to lodóweczka zakupiona na Allegro za niecałe trzysta, znaczy za niecałe czterysta złotych. Nie wiem, trzysta siedemdziesiąt coś koło tego, czy, czy nawet trzysta, no nie wiem. I akumulator Wikinga sto amperogodzin, kwasiak, rasowy kwasiak. No i trzeba to jakoś teraz tu zwymiarować, żeby powstała szafka. Lodówka klasa A plus plus. Do tego będzie przetwornica z Ecomode, pełen sinus z miękkim startem. Tu mamy malutki zamrażalnik. No i lodówka jak lodówka. Może kiedyś będzie o niej więcej, chociaż cóż tu więcej o niej mówić. Hmm, ważne, że A plus plus i miałem dylemat, co zastosować, czym mrozić, czym schładzać. No i padło na standardowe rozwiązanie. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać w życiu. Na razie planuję i tak w dużej mierze planujemy być na kempingach, gdzie będzie dwieście trzydzieści. W czasie jazdy będzie przetwornica pracować i będzie separator akumulatora, który będzie ładował też ten akumulator z alternatora. Tak jest w planach. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. I jak to się sprawdzi.